Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. Beniamin Grzyb w studiu, Pan Wróżka. Dzień dobry.
Witam.
Pamiętasz wróżbę, która była dla Ciebie najtrudniejsza?
Mm, tak. Były w sumie takie dwie sytuacje. Y, Jedna była taka ciężka, że przyszła do mnie dziewczyna, y, że nikt nie chciał jej odpowiedzieć na pytanie. Y, Okazało się, że miała dwa nowotwory. Y, No, od piersi po prostu i żołądka. I była tak zrezygnowana, że lekarze tam dawali pięćdziesiąt procent szans. Y, I zaryzykowałem, zadałem to pytanie i z astrologii powiedziałem jej okres czasu, kiedy może wyzdrowieć. Y, I to w zeszłym roku rzeczywiście się udało. I dziewczyna wyzdrowiała, ale no była to taka, takie było to pytanie i ta prognoza bardzo ryzykowna, bo jednak no to jest taki temat trochę ciężki, prawda?
Mm.
Ale no zaryzykowałem i to się udało. To była najtrudniejsza rzecz.
Może karty pokazały, że będzie wszystko dobrze, a później jak dostała tę informację, to poczuła, że ma więcej siły i energii w życiu, skoro będzie dobrze.
Mogło tak też być, chociaż no jak pisała, to lekarze jej dawali tak pięćdziesiąt procent szans, że jest naprawdę bardzo ciężko.
A
Ale to było takie najbardziej spektakularne.
dlaczego niektórym osobom wróżby się nie spełniają?
E, To też zależy tak naprawdę, jak ktoś po prostu działa, tak? Funkcjonuje po, po takiej wróżbie, bo każdy tak naprawdę no, ma wpływ na te sytuacje, które są pokazane z tych kart. E, Ale na przykład no, e, ja tak z autopsji to jestem bardziej takim człowiekiem czynu, tak? Ja mam coś powiedziane, to ja tak na siłę, na wszystkie po prostu możliwe sposoby chcę uniknąć pewnej sytuacji. Rzeczywiście jest to, jest to po prostu możliwe, tak? E, I są też takie osoby, które po prostu na przykład nie mają przekazu, albo karty pokazują zupełnie coś innego, co jest bardziej ważne, na przykład za rok czy za dwa lata. Czasami tak się zdarza, ale jest to na szczęście bardzo rzadkie.
Ile masz lat?
dwadzieścia cztery w tym roku.
Wiek i wizerunek przeszkadzają, czy pomagają w twojej pracy?
Ym, Hmm. Powiem tak, no myślę, że ym, z jednej strony pomaga mój trochę wizerunek, tak? Jest, jest przyciągający, tak? Yy, też ten pokój tak naprawdę yy, tutaj. Yy, natomiast mm, tak.
Mówimy o twoim pokoju, z którego robisz live'y, prawda?
Tak. Natomiast ja tak patrząc już tak z perspektywy ponad roku, myślę, że mój młody wiek trochę może zniechęcać e, dużą część osób, tak, zwłaszcza trochę starszych, które mogą po prostu spojrzeć na mój profil i zobaczyć, że to jest na przykład ściema, tak, to jest jakaś zabawa, tak, że to nie jest poważne e, tutaj, więc no myślę z perspektywy czasu, że może to trochę utrudniać, tak, dojście do pewnych osób. Zależy po prostu na kogo się y, trafi. Natomiast ja myślę, że osoby korzystające z takich porad są y, na tyle też takie bardziej swobodne, myślę, czy takie bardziej może otwarte na jakieś rzeczy nowe, tak, nietuzinkowe, może tak to nazwijmy, że one się rzeczy-, rzeczywiście przekonują, nie?
To o pokoju porozmawiajmy. Dwa słowa o wystroju.
Pokój składa się z sześćdziesięciu pięciu tysięcy lampek obecnie. Ja go trochę przebudowuję. Pomysł w sumie zrodził się tak naprawdę dwa lata temu podczas oglądania jednego serialu na Netflixie. Natomiast ja nie jestem wychowany, powiedzmy, że w warunkach, że zawsze były święta, tak? Tych świąt generalnie nie było i myślę, że to po prostu była taka aspiracja, tak? Być może w przyszłości zrodzi się z tego jakiś pomysł na <laughs> jakiś po prostu klub, nie? <laughs>
sześćdziesiąt pięć tysięcy, dobrze usłyszałem?
Tak, sześćdziesiąt pięć tysięcy lampek.
I to policzyłeś wszystko?
Znaczy, ja mam po prostu historię zakupów, tak? I ja wiem po prostu, ile lampek zużywam tak naprawdę do tego pokoju. To jest wszystko spisane w zeszycie.
Niesamowite.
Tak, w ten sposób.
I każdą zapisujesz.
E, tak, jak wymieniam też, muszę to po prostu sobie zapisać, bo no powiedzmy, że chyba rekord sobie tak pobijam co roku.
E, To teraz o wydarzeniach, które sprawdziły się u ciebie i u klientów. Takie najważniejsze.
E, u mnie akurat e, dwa wypadki e, tutaj. Jeden co do godziny, znalezienie pracy co do daty, e, znalezienie tutaj i odzyskanie telefonu, albo po prostu też e, informacja o naprawieniu tego telefonu, tak? No na co dzień spodziewam się, no tak już powiedziałem, e, klientów e, tutaj, mm, ale myślę, że też po prostu poznanie, tak, wartościowych ludzi, czy do relacji, czy y, przyjaciół tak naprawdę, to też były takie ważne momenty. U klientów najczęściej to są sprawy partnerskie i tu chodzi rzeczywiście o y, ułożenie się y, danej relacji, tak, lub po prostu, że jest więcej tych konfliktów, tych kłótni, tak, no jest powiedzmy, że takie ryzyko kryzysu, tak, w związku. No to takie rzeczywiście prognozy są najczęstsze, bo generalnie no, sprawy uczuć tutaj są no, najpilniejsze tak naprawdę, ale są też takie tutaj y, rzeczy, że właśnie z samych planet y, da się po prostu też wyczytać, że na przykład ktoś będzie miał przeszczep wątroby, tak? I to rzeczywiście też, też się takie zdarzają, takie istotne czynniki, prawda?
Beniamin Grzyb, pan Wróżka, bardzo dziękuję za rozmowę. Ja nazywam się Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.